Najlepiej, żeby tu był po prostu w rogu i
No.
tak sterczy, nie? Niech siądzie koło Moniki, tu nie przyłaził i niech siądzie.
Co? No pewnie. Tak, ja mówię tego. Już? Aha. Halo? Dzień dobry. Wysoka Rado, otwieram obrady dziesiątej sesji Rady Gminy Gorlice. Witam radnych oraz zaproszonych do udziału gości. Na początku informuję wszystkich uczestników sesji, że obrady są transmitowane i utrwalane, a transmisja dostępna w sieci internet, zgodnie z przepisami zawartymi w ustawie o samorządzie gminnym oraz przepisami RODO. Państwa obecność na sesji oznacza wyrażenie zgody na przetwarzanie i upublicznianie swoich danych osobowych. Stwierdzam na podstawie listy obecności, że na ogólną liczbę piętnastu radnych w dzisiejszej sesji uczestniczy piętnastu radnych, to stanowi wymagane kworum. To jest co najmniej połowa ogólnej liczby radnych. Wysoka Rado, dzisiejsza sesja zwołana została na wniosek wójta gminy Gorlice. Przedstawiam treść złożonego wniosku z dnia trzeciego października dwa tysiące dziewiętnastego roku. Działając na podstawie artykułu dwadzieścia ustęp trzeci ustawy z dnia ósmego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku o samorządzie gminnym, Dziennik Ustaw z dwa tysiące dziewiętnastego roku, pozycja pięćset sześć z późniejszymi zmianami, z uwagi na konieczność dokonania zmian w budżecie oraz zmiany w sprawie przyjęcia wieloletniej prognozy finansowej, wnoszę o zwołanie sesji Rady Gminy z następującym porządkiem obrad. Punkt pierwszy. Otwarcie sesji i stwierdzenie prawomocności obrad. Punkt drugi. Dokonanie zmiany uchwały budżetowej na dwa tysiące dziewiętnasty rok. Punkt trzeci. Zmiana wieloletniej prognozy finansowej. I punkt czwarty. Zakończenie sesji Rady Gminy Gorlice. W załączeniu przedkładam projekty uchwał. Porządek obrad zgodny z wnioskiem wójta został przekazany Państwu wraz z zawiadomieniem o zwołaniu sesji. Informuję, że w przypadku zwołania sesji w trybie artykułu dwudziestego ustęp trzeci ustawy o samorządzie gminnym Rada Gminy może wprowadzić zmiany w porządku obrad bezwzględną większością głosów ustawowego składu Rady, z tym, że dodatkowo wymagana jest zgoda wnioskodawcy, w tym przypadku wójta gminy. Proszę o uwagi lub wnioski do porządku obrad w podanym brzmieniu. Nie ma ani uwag, ani wniosków, więc proszę o zatwierdzenie na urządzeniach swojej obecności celem sprawdzenia kworum.
Przystępujemy do punktu drugiego. Dokonanie zmiany w uchwale budżetowej na rok dwa tysiące dziewiętnasty. Proszę panią skarbnik o przedstawienie projektu uchwały.
Panie Przewodniczący, Panie Wójcie, Wysoka Rado. Łączne zwiększenie budżetu po wprowadzeniu proponowanych zmian, tak po stronie dochodów, jak i wydatków, stanowić będzie kwotę pięćset osiemdziesiąt osiem tysięcy trzysta siedemdziesiąt dziewięć złotych. Zwiększenie obejmuje zwiększenie subwencji oświatowej o kwotę czterysta pięćdziesiąt trzy tysiące sto trzydzieści dwa złote. Jest to kwota, o którą Ministerstwo Finansów zwiększyło dla gminy wysokość planowanej kwoty subwencji oświatowej z przeznaczeniem sfinansowania skutków wprowadzonych podwyżek płac dla nauczycieli od września bieżącego roku. Środki te wójt gminy proponuje przeznaczyć na zwiększenie wydatków bieżących w szkołach. Na wniosek O S P Bystra wójt gminy proponuje udzielić dotacji dla O S P na zakup ubrań bojowych w kwocie tysiąc trzysta trzydzieści pięć złotych ze środków planowanych w budżecie na wydatki rzeczowe dla tej jednostki. Otrzymane przez gminę środki w kwocie dziesięć tysięcy złotych tytułem spadku po zmarłej pani Pabisińskiej w Kobylance wójt gminy proponuje przeznaczyć na wykonanie grobowca dla zmarłej i, i jej rodziny, bo to w sumie jest też tam y, y, obok pochowana y, mama i ojciec tej pani. Pozostała kwota z wpłaconych środków cztery tysiące pięćset złotych zostanie przeznaczona na wydatki związane z przejęciem spadku, to jest rejestracja samochodu, wycena i podział nieruchomości. Na budowę chodnika przy drodze wojewódzkiej w Dominikowicach przewidziano środki w kwocie trzysta sześćdziesiąt pięć tysięcy złotych, w tym dotacja województwa małopolskiego wynosiła sto sześćdziesiąt pięć tysięcy złotych i dwieście tysięcy złotych kredyt. Po przeprowadzeniu przetargu koszt budowy tego chodnika wynosi czterysta siedemdziesiąt siedem tysięcy dziewięćset osiem złotych. Z tego dotacja województwa małopolskiego wynosić będzie pięćdziesiąt, pięćdziesiąt procent kosztów tego zadania, to jest dwieście trzydzieści osiem tysięcy dziewięćset pięćdziesiąt cztery złote, czyli zwiększenie o siedemdziesiąt trzy tysiące dziewięćset pięćdziesiąt cztery złote i udział gminy też dwieście trzydzieści osiem tysięcy dziewięćset pięćdziesiąt cztery złote i udział gminy zostanie zabezpieczony z kredytu, czyli zwiększenie tego kredytu o kwotę trzydzieści osiem tysięcy dziewięćset pięćdziesiąt cztery złote. Z tytułu odpłatności za pobyt dzieci z innych gmin w przedszkolach naszej gminy planowano środki w kwocie trzysta sześćdziesiąt osiem tysięcy siedemset złotych. Od września wzrosła o dwanaście liczba takich dzieci oraz wzrosła też kwota y, kosztu pobytu liczonego na jedno dziecko w tym przedszkolu. Szacowany wzrost wpływu to kwota czterdzieści tysięcy złotych i środki te wójt gminy proponuje przeznaczyć na zwiększenie wydatków z tytułu odpłatności za pobyt z kolei naszych dzieci w przedszkolach w innych gminach. Wzrosła też liczba tych dzieci i koszt pobytu też uległ zwiększeniu w związku z podwyżkami płac nauczycieli od pierwszego września.
Wypracowane dochody w kwocie cztery tysiące złotych z tytułu odpłatności za żywienie w przedszkolu w Dominikowicach i z tytułu odpłatności za szkolenie prowadzone przez O Z E A w kwocie dwa tysiące siedemset dziewięćdziesiąt trzy złote wójt gminy proponuje przeznaczyć na zwiększenie wydatków w wysokości odpowiednio do wypracowanych dochodów w tych jednostkach. I tutaj jeszcze powiem, że projekt uchwały w sprawie zaciągnięcia kredytu na budowę chodnika w Dominikowicach oraz kredytów na te zadania, które planowane są w budżecie, finansowanie z kredytów zostanie przedstawiony Wysokiej Radzie na następnej sesji. Dziękuję.
Dziękuję za wystąpienie. Teraz proszę przewodniczącego Komisji Budżetowej Rady Gminy o przedstawienie wypracowanej opinii.
Panie Przewodniczący, Panie Wójcie, Wysoka Rado. Opinia Komisji Budżetowej Rady Gminy Gorlice wypracowana na posiedzeniu w dniu ósmego października dwa tysiące dziewiętnastego roku w sprawie zmiany uchwały budżetowej na rok dwa tysiące dziewiętnasty. Komisja w składzie Marian Tomasik, Mieczysław Skowron, Andrzej Skowronek, Bogusław Łasek, Łasak, Jacek Kołodziejczyk, Marcin Krzymiński i Stanisław Żegleń pozytywnie opiniuje projekt uchwały i wnosi o podjęcie uchwały w przedstawionej wersji. Podpisy członków komisji. Dziękuję.
Dziękuję za opinię. Otwieram w tej chwili dyskusję. Nie widzę chętnych do zabrania głosu. Poddaję pod głosowanie projekt uchwały w sprawie dokonania zmiany w uchwale budżetowej na rok dwa tysiące dziewiętnasty. Kto jest za jego przyjęciem, kto jest przeciwny, kto się wstrzymał od głosowania? Chwileczkę. Musimy chwileczkę poczekać, jakaś usterka techniczna.
Mhm. Tylko nie musi być minimum piętnaście, nie? Bo przerwa minimum piętnaście minut musi być, nie? A minus pięć? To może ogłosimy przerwę, nie? To ogłosimy przerwę? Proszę Państwa, w związku, że mamy usterkę techniczną, ogłaszam pięć minut przerwy.
Wracamy do porządku obrad. Proszę o oddanie głosu. Głosowało piętnastu radnych, za piętnaście, przeciw zero, wstrzymujących się zero. Stwierdzam, że projekt uchwały został przyjęty. Przystępujemy do punktu trzeciego porządku obrad. Zmiana uchwały w sprawie przyjęcia wieloletniej prognozy finansowej. Proszę panią Krystynę Bugno, skarbnika gminy, o wprowadzenie do tematu.
Panie Przewodniczący, Panie Wójcie, Wysoka Rado. W związku z przyjętymi zmianami dochodów i wydatków oraz wprowadzeniem zmian w wysokości planowanych przedsięwzięć należy również dokonać zmian w budżecie. Dziękuję.
Dziękuję za wystąpienie. Proszę przewodniczącego Komisji Budżetowej Rady Gminy o przedstawienie wypracowanej opinii.
Panie Przewodniczący, Panie Wójcie, Wysoka Rado. Opinia Komisji Budżetowej Rady Gminy Gorlice wypracowana na posiedzeniu w dniu ósmego października dwa tysiące dziewiętnastego roku w sprawie zmiany przyjęcia zmiany wieloletniej prognozy finansowej. Komisja w składzie Marian Tomasik, Mieczysław Skowron, Andrzej Skowronek, Bogusław Łasak, Jacek Kołodziejczyk, Bogumił, przepraszam, Marcin Krzemiński, Stanisław Żegleń pozytywnie opiniuje projekt uchwały i wnosi o podjęcie uchwały w przedstawionej wersji. Podpisy wszystkich członków komisji. Dziękuję.
Dziękuję za opinię. Czy ktoś z Państwa chciałby zabrać głos w tym temacie? Nikt nie. Więc przystępujemy do głosowania. Poddaję pod głosowanie projekt uchwały zmieniającej uchwałę w sprawie przyjęcia wieloletniej prognozy finansowej. Kto z Państwa jest za jego przyjęciem, kto jest przeciwny, kto się wstrzymał od głosowania?
Głosowało piętnastu radnych, za piętnaście, przeciw zero, wstrzymujących się zero. Stwierdzam, że projekt uchwały został przyjęty. Przystępujemy do punktu czwartego. Zakończenie sesji Rady Gminy Gorlice. Stwierdzam, że obrady sesji dobiegły końca. Dziękuję radnym i zaproszonym gościom za udział w posiedzeniu. Zamykam obrady dziesiątej sesji Rady Gminy Gorlice. To już musimy wejść.